Pam, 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 pam. Cześć kochani, dzisiaj Was witam w kolejnym filmiku. Będzie to w końcu długo i wyczekiwane przez Was Q and A i postaram się odpowiedzieć na Wasze nurtujące pytania oraz na te, które zadaliście na, pod zdjęciem na moim fanpage'u oraz na Instagramie lub gdzieś po prostu na YouTubie, które się przewijały. Mam nadzieję, że ten filmik nie będzie nudny, że wyciągniecie coś z niego albo pozyskacie informacje, które, na którym Wam zależało. Więc ja zaczynam przeglądać Wasze pytania i zabierajmy się do odpowiadania. Pierwsze pytanie. Zamierzasz zorganizować jakieś spotkanie z widzami? I to jest temat, którego nie lubię poruszać, bo ja nie mam zamiaru organizować takich spotkań. Jestem osobą dość nieśmiałą i uważam, że jeśli zorganizowałabym tego typu spotkanie, a zapewne musiałoby być ono w Polsce, to jakoś mam taką blokadę, że pewnie by nikt nie przyszedł, więc nie bawię się w takie rzeczy już. Jakoś chyba źle bym się czuła, jakby mnie ktoś po prostu wystawił i po prostu nie chcę poruszać takich rzeczy. Oraz ciężko jest mi po prostu wybrać miejsce, w którym miałoby się to z- zorganizować, ponieważ mieszkam tu w Anglii i jakbym przyjechała do Polski, to wolałabym chyba ten czas spędzić z rodziną. Uwaga, uwaga, seria pytań od Aleksandry Zabawa. I będę tak sobie spoglądać i czytać. Czy z Tomkiem planujesz dzieci? Tak, planujemy dzieci. Ile jesteś w Anglii? szóstego lutego minął równy rok. Czy tęsknisz za rodziną? Oczywiście, że tęsknię za rodziną. Najbardziej chyba za moją mamą, moją siostrą i moją babcią. Czy jestem szczęśliwa z Tomkiem? <laughs> Uważam, że chyba widać to, że jestem szczęśliwa. Oczywiście, że jestem szczęśliwa. I dużo z Was mi pisze, że cieszą się moim szczęściem, że widać to, że widać tą zmianę, więc uważam, że chyba widać. Eee, czy na stałe zostaję w Anglii? Tak, zostaję na stałe w Anglii, nie planuję wyjeżdżać nigdzie indziej. Ja pamiętam, że moim planem kiedyś była Norwegia, ale to z powodów yy, takich, że byłam w troszeczkę innym związku. Teraz nie planuję żadnych wyjazdów, zostaję tutaj, gdzie jestem. Dlaczego chciałaś mieszkać w Anglii, a nie w innym kraju? W Anglii, ponieważ miałam możliwość tutaj przyjazdu, ponieważ przyjęła mnie moja ciocia i a nie miałam za bardzo możliwości wyjazdu gdzieś indziej, a oglądałam angielskie youtuberki, wiedziałam, jak to mniej więcej wygląda i jakoś byłam tu dziesięć lat temu i podobało mi się, więc postanowiłam tu wrócić. Kolejna seria pytań. Ola Nowaczewska. Jakie masz ulubione skarpetki? Mm, śmieszne pytanie. Nie mam ulubionych skarpetek, ale lubię, przeważnie noszę zwykłe czarne stópki. Zwykłe czarne stópki, po prostu. A jak już to noszę wszystkie skarpetki z myszki Miki. Dużo ćwiczyłaś, aby osiągnąć swoją obecną figurę. Yy, I tu jest takie... <laughs> Nie macie pojęcia, jak wygląda moja obecna figura, ponieważ od kilku miesięcy nie pokazuję, jak wyglądam, a przytyłam. Tak, wiem, że zauważyliście w poprzednim filmiku, czytałam sporo komentarzy, że przytyłam. Przytyłam czternaście kilo, teraz troszeczkę schudłam, ale jednak była to, był to skok dużej wagi. Chwilowo nie przeraża mnie to aż tak bardzo, bo wiem, że będę w stanie to zrzucić z powrotem, ale jednak Po prostu przytyłam i tyle. Od kiedy uczysz się języka angielskiego? Pierwszą taką styczność z językiem angielskim miałam dopiero w gimnazjum, bo całą podstawówkę miałam tylko język niemiecki. W gimnazjum przyszła mi lekcja angielskiego, którą bardzo źle wspominam, bardzo źle każdą lekcję wspominam, nienawidziłam tego przedmiotu. I nie zmieniło się to w sumie aż do teraz, nie lubię angielskiego. Umiem może ciut więcej, wciąż się uczę, ale uważam, że mój język jest naprawdę bardzo słaby. Jaki masz ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to, jeśli chodzi o kolory, takie kolory, to pastelowy róż i jasny turkus, a jeśli już mówimy o barwach, to czarny i biały. W którym kolorze włosów czułaś się najlepiej? Yy, w sumie nie wiem. Do, bardzo dobrze czułam się w blondzie, ale teraz jak przeglądam te zdjęcia, to uważam, że to było takie, takie szare, bez jakichś takich, no nie wiem, bez wyrazisto-, eee, bez wyrazistości. Bardzo dobrze czułam się w kolorze rudym, bo właśnie dodawał takiego charakteru, a teraz w ciemnych włosach również czuję się dobrze. Zrobisz niedługo jakiś challenge? Jeśli dostanę propozycję jakiegoś fajnego challenge'u, w którym nie będę musiała nic spożywać, bo nie zgadzam się na challenge, w których muszę coś jeść, to myślę, że coś mogłabym wykombinować. Gdzie chciałabyś mieszkać, gdybyś mogła dostać mieszkanie w każdym miejscu na ziemi? Nie mam pojęcia, nigdy o tym nie myślałam. Są takie miejsca, które chciałabym na pewno zobaczyć, ale tak mieszkać, żeby mieszkać, to nie wiem. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby mieszkać z rodziną, z ukochaną osobą. Miejsce już wtedy nie ma jakiegoś większego znaczenia. Czym montujesz? Pewnie chodzi o program. Montuję w Corel Video Studio X Pro pięć chyba. <laughs> Co zasłania panda w holu? Jeśli pamiętacie tą pandę tutaj, e, zasłaniała po prostu bałagan, który powodowałam ciuchami, które zrzucałam z siebie i kładłam na łóżko. <laughs> Jaki mam komputer? Mam e, Asusa. Jakiegoś tam, nie wiem. Dlaczego YouTube? Mm, bo nie Twitter. Który twój film podoba Ci się najbardziej? Um, nie wiem, ja generalnie nie lubię oglądać swoich filmów, ale jedyne filmy, które, do których wracam, które z chęcią oglądam, są to wszystkie moje memories, ponieważ jest to sposób właśnie wyrażania moich wspomnień, tak uchwycenia drobnych takich chwil i lubię te filmy, więc pewnie seria Memories. Czy jeździłaś kiedyś na deskorolce? Oczywiście, że jeździłam na deskorolce, byłam za Tony Hawkiem, oglądałam masę takich rzeczy, ale to było dość dawno temu, kiedy wyglądałam jak chłopak. Co sądzę o wytatuowanych twarzach, głowach? Strasznie mi się nie podobają tatuaże na twarzy, na głowie. Jak kocham tatuaże, to to nie. Jaki był Twój ulubiony przedmiot szkolny? Dy, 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 dy. Nie miałam przedmiotu szkolnego ulubionego, yy, ale z tego co pamiętam, podstawówka i gimnazjum to był W F, a potem przedmioty zawodowe. Jesteś bardziej ciepło, ciepłolubna czy zimnolubna? Jestem zdecydowanie ciep-, ciepłolubna, bo zawsze jest mi zimno, tudzież myję się w zimnej wodzie. Znaczy tak mówi Tomek, ja myję się w moim zdaniem ciepłej wodzie, ale dla niego jest zawsze za zimna. Mój sposób na nudę. Yy... Mam ich wiele, czytać książki, oglądać YouTube, oglądać filmy.
Przeglądać Instagrama, pisać listy, rysować, śpiewać. Cokolwiek ci się tam przyjdzie do głowy. Ja nigdy się nie nudzę. Z tego co słyszałam, osoby kreatywne nigdy się nie nudzą. Twoje marzenia. Moim marzeniem jest posiadać szczęśliwą, kochającą się rodzinę. Komedia czy horror? Zdecydowanie komedia. Nie oglądam, nienawidzę żadnego typu horrorów, thrillerów. Po prostu nie lubię nic, co ma tą straszną muzykę. Morze czy góry? Zdecydowanie morze. Wychowałam się nad morzem, więc jestem po prostu fanką morza. Spódnica czy spodnie? Jestem... Lubię sukienki, tudzież nie lubię się w nie ubierać, ani spódniczki, więc obstawiam spodnie. Jesteś realistką, optymistką czy pesymistką? Zależy od sytuacji, nie, nie mam określonego. Czasami naprawdę nastawiam się tak pesymistycznie, a czasami tak optymistycznie, a czasami myślę właśnie tak na trzeźwo, czyli tak jak sytuacja wygląda. Ulubione święto? Boże Narodzenie, Wigilia, taki czas spędzony z rodziną. Dzień, wieczór, a może noc. Noc jest zdecydowanie moją porą, wtedy mogę robić wszystko. Nie jestem przeważnie wtedy zmęczona. Ja bym mogła przespać cały dzień, a w nocą właśnie robić cokolwiek. Noc jest moją porą. Ulubione zajęcie. Moim ulubionym zajęciem jest spanie. I idzie właśnie Tomek i się zestresowałam. Eee, <laughs> za kim tęsknisz z Polski? Za... <laughs> Oczywiście widzę Tomka. Tęsknię za Kasią, za mamą i za babcią. Już to powtarzałam wcześniej. Czy chciałabym wrócić do Polski, czy nie? Myślę, że nie chciałabym wrócić do Polski, ponieważ tu mam swoje życie i jakoś tak mnie do tego nie ciągnie. Czy planuję z Tomkiem wspólną przyszłość? Oczywiście, że planuję z Tomkiem przyszłość. Jest to... Czuję, że to jest facet na całe życie. Tak. Planujesz jeszcze jakieś kolczyki, tatuaże? Planuję kolczyki? Nie, bo musiałam wyjąć smajla. Kolczyków raczej już nie będzie, ale planuję tatuaże i będzie bardzo, bardzo dużo. Planujesz dzieci? Tak, chciałabym dzieci, najlepiej jak najwięcej. Ile masz lat? W tym roku kończę dwadzieścia dwa lata. Ulubiony film, jest ich wiele, ale zawsze na pierwszym miejscu stawiam LOL i ostatnią piosenkę. Czy Kasia chociaż trochę nakłoniła Ciebie do nagrywania na YouTubie? Nie, bo Kasia jak zaczęła nagrywać na YouTubie, nie wiedziała o tym, że to robię. Jakie masz plany na ten rok i jak spędziłaś Sylwestra oraz święta? Plany na ten rok mam tyle, żeby <laughs> przetrwać ten rok i jakoś sobie poradzić z moim zdrowiem. A jak spędziłam Sylwestra, to spędziłam oczywiście z Tomkiem i ze znajomymi i Wigilię po tym jak wrócił późno z pracy spędziliśmy razem. Czy wkurza Cię aparat na zęby? Oczywiście, że mnie wkurza, a najbardziej gdy, tak jak dzisiaj, odcisnął mi się drucik i boli mnie tutaj. Nie żałuję, że zaczęłaś nagrywać? Nie żałuję, bo takich rzeczy się nie żałuję. Dla mnie to jest realizacja samego siebie i uważam, że to jest naprawdę bardzo na plus. Czy Ty i Tomek rozmawialiście już o założeniu rodziny? Tak, rozmawialiśmy. Czy myślisz dalej o Sebastianie i o Sylwii? Zdarza mi się myśleć, ale częściej o Sylwii. Kiedy będziesz w Polsce? Nie mam pojęcia, nie planuję na razie tak, żadnych wyjazdów. Masz aktualnie jakąś przyjaciółkę? Nie, nie posiadam żadnej przyjaciółki. Planujesz nowy kolor włosów? Jak widać, mam kilometrowe odrosty, nie planuję na razie w ogóle farbować włosów, więc Nie. Czekolada czy żelki? <laughs> Czekolada czy żelki? Czekolada. Spodnie czy sukienki? Spodnie. Pizza czy hamburger? Hamburger. Czarny czy biały? O, o. Czarny? U S A czy U K? Chciałabym U S A. Wakacje czy ferie zimowe? Wakacje, śniadanie czy kolacja? Kolacja, bo ja nigdy nie jem śniadania, bo je przesypiam. I jest dużo, dużo więcej pytań, ale wiem, że ten filmik by trwał w nieskończoność, a widzę, że bateria mi pada i być może nie skończyłabym tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Niedługo planuję nagrać coś z Tomkiem. Niedługo również planuję nagrać coś jeszcze, albo kolejne Q and A z niewykorzystanymi pytaniami, bo nazbierało się ich bardzo dużo, nie sądziłam, że tak będzie. Dziękuję Wam za wszystkie pytania, dziękuję Wam za każde oglądanie, za każdą łapkę w górę i po prostu dziękuję, że jesteście ze mną, bo motywujecie mnie do tego, żeby robić coś więcej, a pomaga mi to w samorealizacji i spełnieniu moich marzeń. Pa!